Co łączy praktycznie wszystkie osoby, które pracują? Niezależnie od tego, czy jesteś pracownikiem, czy przedsiębiorcą, to musisz sobie z tym poradzić. Mowa tutaj o obowiązkach i często tych obowiązków mamy naprawdę wiele. Dlatego ja chciałbym się podzielić z Tobą moim trikiem na to, jak sobie radzić z tymi obowiązkami i zawsze to działa. Dlatego zapraszam do oglądnięcia tego wideo. Moja rada to zastosowanie tak zwanego quick wins dla Twoich obowiązków. I co ja przez to rozumiem? Na samym początku musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy masz obowiązki? No i to jest odpowiedź jest oczywista, masz te obowiązki, dlatego musisz sobie te obowiązki spisać. Jest to dość oczywiste. Musisz mieć to wszystko spisane, czyli potrzebujesz tak zwanej checklisty. Krótko mówiąc, checklista jest to spisanie Twoich wszystkich obowiązków z uwzględnieniem oczywiście terminów realizacji i tego, jakie one są ważne, jak bardzo są istotne. Teraz powiem Ci, co rozumiem poprzez Quick Wins oraz jak przejść przez ten cały proces. Więc na samym początku może powiedzmy sobie trochę o Quick Wins. Czyli Quick Wins to jest taka sytuacja, gdzie w dość szybki sposób możesz zakończyć, um, zakończyć dane zadanie, czyli no, quick win, wygrać szybko. Z checklisty wybieram sobie takie zadania, które no, mogę w możliwie szybki sposób zakończyć i zarazem są to zadania, które są dość, dość dla mnie istotne i dość ważne jest to, aby szybko je zakończyć. Uwaga, no pomijam tutaj wszystkie nieistotne zadania, ponieważ no, nieistotnych zadań staramy się nie realizować. Teraz po kolei działam sobie z tymi zadaniami, które wybrałem, czyli kiedy mam już te zadania po kolei poukładane i te zadania, które są po prostu istotne i możliwe szybko do zrealizowania, no to działam z nimi, po prostu je właśnie realizuję i w ten oto sposób osiągam tak zwane szybkie zwycięstwa. Teraz należy sobie zadać pytanie, kiedy stosować taką metodę. Taką metodę polecam Ci, abyś stosować w późniejszym czasie pracy, to też w późniejszych porach dnia. Wtedy, kiedy chcesz na koniec dnia jeszcze nadrobić pewne zaległości, kiedy chcesz no, po prostu nadgonić. Tej metody nie polecam Ci do stosowania większych zadań. Natomiast y, oczywiście jest to, jest to też możliwe, aby za pomocą takiej metody y, pomóc sobie realizacji większych zadań. Natomiast jak to, jak to zrobić?
No to łatwo sobie wyobrazić, że nie jesteś w stanie tych dużych zadań zrealizować szybko, więc metodą quick win dużego zadania nie zrealizujesz. Natomiast jeżeli masz jakieś duże zadanie, no to z całą pewnością y, powinieneś sobie to, to większe przedsięwzięcie rozpisać na mniejsze kroki i w tych już mniejszych krokach znajdziesz takie elementy, które można szybko zakończyć i szybko wygrać. W jakich sytuacjach stosować tą metodę? No, tą metodę można zastosować praktycznie zawsze, zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Na pewno jest to dobra metoda, aby zwiększyć swoją produktywność lub nadgonić jakieś zaległe zadania. Będzie to szczególnie tutaj i widoczne, że ta ilość zadań, którą zrealizujemy, no to ta, ta ilość małych zadań będzie po prostu znaczna. I no tak jak wspomniałem, też swobodnie możesz tą metodę stosować do swoich prywatnych obowiązków. Co ja widzę pozytywnego w tej metodzie? No to na pewno w tej metodzie widzę taki, taki pozytywny aspekt, że właśnie można szybko nadrobić dużo zadań, można kilka takich mniejszych, zalegających tematów dość szybko zamknąć. Quick wins jest to taka metoda, która pozwala na zobaczenie szybkiego postępu, czyli nie wiem, w ostatnie trzydzieści czy też czterdzieści pięć minut pracy możesz zrealizować dużo zadań, więc to na pewno Ci da sporą satysfakcję, że wiele jeszcze na sam koniec, tak zwanym rzutem na taśmę, byłeś w stanie zrealizować. W moim przypadku Quick Wins sprawdza się pod koniec dnia pracy. No właśnie tak jak wspomniałem, aby jeszcze rzutem na taśmę uzupełnić kilka ostatnich tematów, które są właśnie możliwe szybko do zrealizowania i mi zalegają. Na pewno jest to indywidualna kwestia i niektóre osoby będą dobrze się czuły, aby realizować tak zwane quick wins na początku dnia. Natomiast ja bym tutaj polecał Ci, żeby robić to na koniec. I dlaczego tak jest? No właśnie dlatego, że udowodniono, że na początku dnia najlepiej skupić się na tych najważniejszych, dużych, trudnych zadaniach, a quick wins dopiero stosować mm, wtedy, kiedy, kiedy mamy mało czasu, kiedy jesteśmy też zmęczeni tymi dużymi, trudnymi i ciężkimi obowiązkami. W tym filmie wspominałem o checkliście i jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat checklisty, no to ja zostawię adnotację pod tym filmem do mojego bloga. Będzie tam po prostu link i, i na blogu znajdziesz artykuł, w którym omawiałem istotę checklisty. Jeżeli interesuje Cię temat zastosowania checklisty, to daj znać w komentarzu pod filmem. Będzie to też dla mnie sygnał, abym nagrał film na YouTubie, który przedstawi, jak użytkować checklistę do realizacji swoich zadań.
Zapraszam Cię też do mojej zamkniętej grupy na Facebooku Lew Kariery, gdzie dzielimy się wskazówkami dotyczącymi rozwoju kariery zawodowej. Do usłyszenia, Michał Wróbel.